Przeżywamy niezwykle ważne wydarzenie. Wierzymy, że może mieć kluczowe znaczenie dla dziejów świata. Chodzi o poświęcenie świata, poświęcenie każdego z nas, a zwłaszcza Rosji i Ukrainy, Niepokalanemu Sercu Maryi. Dokona go papież Franciszek w łączności ze wszystkimi biskupami. Ponad 10 lat temu Benedykt XVI w wywiadzie udzielonym telewizji Rai Uno został zapytany, czy nosi w sercu zamiar, by na początku trzeciego tysiąclecia odnowić poświęcenie świata Matce Bożej. Wówczas, a było to dokładnie w Wielki Piątek 2011 roku, tenże papież, który jeszcze jako kardynał i wysłannik świętego Jana Pawła II osobiście rozmawiał z siostrą Łucją i szczegółowo zapoznał się z jej świadectwem, odpowiedział następująco. Myślę, że akt wielki, publiczny został uczyniony. Być może pewnego dnia będzie konieczne go powtórzyć, ale dziś wydaje mi się ważniejsze to, aby nim żyć, uświadomić go sobie, wejść w to zawierzenie, aby stało się ono rzeczywiście nasze. Obecnie jest ważne, aby zinterioryzować ten akt, dać się nim przeniknąć, urzeczywistnić go w sobie. Chciałbym was zaprosić, powiedział papież, jeszcze bardziej, abyście weszli w to zawierzenie już uczynione, aby stało się ono rzeczywistością przez nas przeżywaną każdego dnia. Wszystko wskazuje na to, że ów szczególny dzień, o którym wspomniał Benedykt XVI, właśnie nadszedł. Papież Franciszek zdecydował, by ponowić akt poświęcenia. Ze względu na wyjątkowy znak czasu, jakim bez wątpienia jest okrutna wojna na Ukrainie oraz w odpowiedzi na prośbę biskupów tego kraju. Świadczy to niewątpliwie o głębokim przekonaniu Ojca Świętego, że właśnie teraz orędzie i prośby Matki Bożej, które wypowiedziała w Fatimie, są szczególnie aktualne. A w duchu przytoczonych wcześniej słów papieża Benedykta można dodać, że dziś nie mniej aktualne jest także nasze osobiste włączenie się w to poświęcenie, nasze osobiste wynagrodzenie i nasze osobiste zadośćuczynienie sercu Maryi. A potwierdza to z pewnością fakt, że papież Franciszek swoje zaproszenie skierował nie tylko do biskupów całego świata, ale także do każdego wiernego, a więc także do każdego z nas.
Na czym polega osobiste wynagrodzenie i zadośćuczynienie sercu Maryi? W Fatimie Matka Boża prosiła przez dzieci o to, by odmawiać różaniec, aby czynić praktyki pokutne w intencji grzeszników oraz prosiła o nabożeństwo 5 pierwszych sobót miesiąca. To są gesty zewnętrzne, do których sama Matka Boża przykłada dużą wagę. Jednocześnie wiemy to dobrze, że w praktykowaniu naszej wiary bardzo wiele zależy nie tylko od gestów zewnętrznych, ale również od naszej wewnętrznej postawy. Musimy zatem zapytać, co stanowi wewnętrzną istotę wynagradzania sercu Maryi. Cenne wskazówki możemy odnaleźć w pismach świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Na 2 lata przed śmiercią otrzymała ona wewnętrzne natchnienie, aby ofiarować się miłości miłosiernej Boga. A najważniejszą intencją, którą się wtedy kierowała, było pragnienie, by przez ten akt wynagradzać Bożemu Sercu. Posłuchajmy więc, co na temat tego ofiarowania pisze rodzona siostra świętej Teresy Celina, a w zakonie siostra Genowefa. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus posiadała głębokie zrozumienie boskiego ojcostwa. Tak pisze Celina. Korzystała z każdej sposobności, by podkreślić niewypowiedziane bogactwa miłości miłosiernej, istotnej potrzeby ojcowskiego serca, by przebaczać, pomagać, napełniać sobą i przyciągać do siebie serca swoich dzieci, aby one oddawały się Jemu, ufając całkowicie Jego dobroci. Widziała równocześnie, że nie znajdował on wśród gorliwych dusz takich, które by specjalnym aktem skutecznie zadośćczyniły za odmowę przyjęcia tej miłości, jaką chciałby on wylewać na wszystkie dusze pobożne, a nawet na masy obojętnych i grzeszników. Odczuła wówczas jakby współczucie i otrzymała natchnienie, aby ofiarować siebie jako ofiarę Jego miłości, by mu wynagradzać tę stratę, pozwalając, by do jej dziecięcego serca przelał strumienie miłości zawartej w sercu Jego. To przekonanie, o którym pisze Celina, potwierdza sama Teresa, dając następujące świadectwo o swoich pragnieniach.
To cytat z Dziejów duszy. Mój Boże, zawołałam z głębi serca. Twoja miłość miłosierna jest powszechnie zapoznana i odrzucona. Oto serca, którym pragniesz jej udzielić, zwracają się do stworzeń i u nich żebrzą szczęścia i nędznego uczucia, zamiast rzucić się w Twoje ramiona i przyjąć Twoją nieskończoną miłość. Boże mój, czyż ta miłość wzgardzona ma pozostać w Twym sercu? Sądzę, że gdybyś znalazł dusze oddające się na całopalne ofiary Twej miłości, Twój ogień strawiłby je natychmiast. Zdaje mi się, że czułbyś się szczęśliwy, nie będąc już więcej zmuszonym tłumić w sobie przypływów nieskończonej czułości. O mój Jezu, niech ja stanę się tą szczęśliwą ofiarą. Niech ogień Twej boskiej miłości strawi złożone Ci całopalenie. I w takim duchu dalej Teresa wypowiada swój akt oddania. Pragnąc, aby całe moje życie było aktem doskonałej miłości, poświęcam siebie na ofiarę całopalną Twojej miłosiernej miłości, błagając, byś mnie wyniszczał nieustannie, przelewając w mą duszę strumienie nieskończonej czułości ukryte w Tobie, bym w ten sposób, o mój Boże, stała się męczennicą Twej miłości. Zobaczmy, w jaki sposób Celina tłumaczy, jak należy rozumieć słowo ofiara używane przez Teresę. Wyraz ofiara, pisze Celina, był jedynym, jaki mógł być zastosowany w tych okolicznościach, bo dla maleńkiego naczynka, dla małego naparstka jest męką widzieć rzucający się na jego maleńkość ocean, aby ją napełnić, aby ją ukryć w zalewie nieskończonej miłości. Ale o szczęśliwa męko, o niewypowiedziane męczeństwo. Widzimy zatem, że dla świętej Teresy wynagradzanie Bożemu Sercu oznacza przede wszystkim przyjmowanie bez zastrzeżeń całej Jego miłości i całej Jego czułości, którymi pragnie nas obdarować i napełnić. Trzeba się więc zastanowić, co oznacza dla nas, dla każdego z nas osobiście, przyjąć całą miłość Boga i Jego nieskończoną czułość. Otóż miłość Boga to Jego wola, to odwieczny plan Jego miłości. Zatem przyjęcie całej miłości Boga polega na przyjęciu całej Jego woli, a więc na bezwarunkowej akceptacji Jego zamysłów, które ma wobec nas od wieków, zanim jeszcze nas stworzył.
Aby te zamysły mogły się wypełnić, Bóg posłał na świat swego Syna, jak o tym pisze święty Paweł w liście do Efezjan. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. Wolą Boga wobec nas jest przede wszystkim nasza świętość. Sobór Watykański II uczy, że na mocy sakramentu chrztu każdy z nas został do niej powołany. Przyjmując chrzest, już staliśmy się święci. W tym sensie, że przez zjednoczenie z Chrystusem otrzymaliśmy zalążek świętości, ziarenko nowego życia, które dzięki łasce Ducha Świętego ma się rozwinąć i wydać plon. Osiągnąć tę pełnię, której pragnie Ojciec Niebieski. Gdy poddajemy się planom Ojca jako Jego posłuszne dzieci, wtedy sprawiamy największą radość Jego sercu. W ten sposób wynagradzamy także za tych, którzy odchodzą od Niego przez nieposłuszeństwo i grzech. Właśnie w taki sposób rozumiała swoje oddanie święta Teresa, która swój akt rozpoczyna słowami: O mój Boże, Trójco błogosławiona, pragnę Cię kochać i starać się, by Cię kochano. Pracować na chwałę świętego Kościoła, ratując dusze, które przybywają na ziemi i wybawiając te, które cierpią w czyśćcu. Pragnę wypełnić doskonale Twoją wolę i osiągnąć ten stopień chwały, który przygotowałeś mi w swym królestwie. Jednym słowem, pragnę być świętą. Teresa pragnie być świętą, ale nie ze względu na własną korzyść, lecz by odpowiedzieć miłością na miłość Boga, aby Go pocieszać. Tak pisze dalej. Mam nadzieję, że po tym ziemskim wygnaniu pójdę radować się z Tobą w Ojczyźnie. Nie chcę jednak zbierać zasług na niebo. Chcę pracować jedynie z miłości ku Tobie. Tylko w tym celu, by sprawiać Ci radość, pocieszać Twoje najświętsze serce i ratować dusze, które będą Cię kochać przez wieczność całą.
W ruchu Rodzin Nazaretańskich pragniemy iść do świętości drogą komunii życia z Maryją. Dlatego składamy akt oddania się jej, ufając, że z jej pomocą wypełnimy plan miłości Ojca Niebieskiego i osiągniemy świętość, do której zostaliśmy powołani. Czynimy to świadomi naszych słabości i skłonności do grzechu. Dlatego prosimy ją, by ona sama w nas i za nas żyła na wzór swojego Syna posłusznego woli Ojca aż do śmierci. Podobne przekonanie towarzyszyło także świętej Teresie. Pod wieczór życia czytamy: Stanę przed Tobą z pustymi rękoma, bo nie proszę Cię, Panie, byś liczył moje uczynki. Wszelka sprawiedliwość nasza jest skażona w Twych oczach. Pragnę więc przyodziać się Twoją własną sprawiedliwością i jako dar Twojej miłości otrzymać wieczne posiadanie Ciebie samego. Nie chcę więc innego tronu, ani innej korony, jedynie tylko Ciebie samego, o mój umiłowany. Zatem, <clears throat> włączając się w poświęcenie świata Niepokalanemu Sercu Maryi i wypowiadając słowa aktu ułożone przez papieża Franciszka, zachęcam nas wszystkich, byśmy jednocześnie odnowili nasz osobisty akt oddania, który praktykujemy w naszym ruchu. A oto jego słowa. Akt oddania się Maryi na wyłączną służbę Kościołowi. Ja składam wobec Boga w Trójcy Jedynego na ręce mojego spowiednika akt oddania się Maryi na wyłączną służbę Kościołowi. Świadomy mojej wolności i godności dziecka Bożego, równocześnie głęboko przeświadczony o mojej duchowej nędzy, pragnę w postawie ubogiego w duchu, żebraka ewangelicznego, żyć na wzór świętego Jana Apostoła w komunii z Maryją. Ufam, że to ona będzie żyła we mnie i za mnie na obraz i podobieństwo swego Syna, posłusznego woli Ojca aż do śmierci i to śmierci krzyżowej. Wierzę, że w ten sposób ostatecznie już nie ja będę żył, ale Chrystus we mnie, za mnie i przeze mnie. Gdy w taki sposób w łączności z Ojcem Świętym i całym Kościołem ponawiamy nasze osobiste zawierzenie Maryi, to mamy prawo ufać, że przez jej niepokalane serce również i my doświadczymy łask, których doznała święta Teresa.
Ty, droga matko, tak pisze święta Teresa do matki Agnieszki, przeoryszy. Ty, droga matko, która pozwoliłaś mi ofiarować się w ten sposób dobremu Bogu, ty wiesz, jakie strumienie, a raczej oceany łaski zalały mą duszę. Od tego szczęśliwego dnia zdaje mi się, że miłość mnie przenika i ogarnia. Zdaje mi się, że w każdej chwili ta miłość miłosierna odnawia mnie i oczyszcza moją duszę ze wszelkiej skazy grzechowej. Również i my mamy prawo ufać, że przez wstawiennictwo Maryi morze miłosierdzia rozleje się obficie na cały świat, odniesie tryumf nad wszelkim złem, odnowi, oczyści i przemieni serca. Serce nasze, naszych bliskich, ludzi wokół nas, a szczególnie największych grzeszników.